Zrobić kurczaka, ryż zapiekany. Dodaję do jajka trochę mąki, soli, przyprawy jakieś. Mieszam, żeby powstała taka gęsta jakby zawiesina. To właśnie się fajnie potem obtacza ten kurczak i smaży. To jest za rzadkie. No może teraz trochę za gęste wyszło, ale będzie. Do tego dodaję trochę przyprawy tajskiej. Trochę mało, ale tyle mam. Trochę przyprawy ostrej, bo nadaje fajny smak. I do tego wrzucę kurczaka, chwilę się zamarynuje. Dzisiaj użyję tylko dwie piersi, dlatego że ryżu mam naprawdę mało. Nie potrzeba aż tyle, bo będzie wtedy kurczak z ryżem, a nie ryż z kurczakiem. Kroję sobie na drobne kawałki i zaraz będę wrzucać do smażenia. Sobie marynujemy kurczaka i za chwilę będzie gotowe do smażenia. Wczoraj do ryżu robiłam warzywa zapiekane, ale dzisiaj nie mam warzyw, bo z wczoraj jeszcze zostały, więc tak, cebula, papryki chili i czosnek oraz kurczak i z tego zaraz będzie pyszne danie.